Hej, jestem, e, nazywam się Gabriela Ganczarska. Wymyśliłam kolekcję e, skradzionych pocałunków. E, polega to na tym, że podchodzę do obcych osób i kradnę im pocałunki. Jest to bardzo trudne zadanie, emocjonalnie tak wyczerpujące, że po prostu padam. Jestem akurat po serii nagrań. Mam dość. No to tak, miło mi, Gabi jestem. Cześć. Okej, kolejny skradziony pocałunek. <laughs> Powiedz mi, jak się czułeś, um, gdy ukradłem tobie pocałunek?
Bardzo zaskoczony byłem i, i było to bardzo miłe.
Było miłe, tak?
A czemu się nie udało?
No, że pan... Dziewczyna się przeraziła, od tego mnie chodzi, podchodzi i chce ją całować. Pierwsze, co pomyślałaś, bo rozmawiałaś z koleżanką, byłaś w dyskusji, w trakcie dyskusji i nagle ktoś cię pocałował.
Mhm.
Co?
Myślałam, że ktoś znajomy.
Mhm.
Przyszedł i chciał mi zrobić jakąś niespodziankę, coś w tym stylu.
Często zadawałam pytanie, jakie to jest um, uczucie, jak obca osoba całuje po prostu w policzek. Nie chciałam aż tak bardzo naruszać właśnie intymności, żeby w usta całować. To by było już przegięcie, przekroczenie granicy według mnie. Zbyt duże przekroczenie granicy. Zadawałam pytania, jak się osoby właśnie całowane czuły. Głównie zdziwiłam, znaczy no przypuszczałam, że będą takie odpowiedzi, ale okazało się, że głównie ludzie odpowiadali, że myśleli, że to jest jakaś osoba kiedyś tam przypadkowo poznana. Jak się pan poczuł?
Jak w niebie.
Jak zobaczyłaś, że nie kojarzysz mnie, ponieważ się no, nie znamy, to co?
Mhm. Pomyślałam, że ty mnie znasz, ale ja cię nie pamiętam, <laughs> ponieważ często mi się to zdarza.
Jesz sobie, a tutaj nagle ktoś się całuje w policzek.
Pierwsza moja reakcja, że skąd się znam, ale pierwszy raz.
Oso- obcej osoby nie jest e, przekroczeniem e, sfery intymności?
Nie.
Nie!
Nie.
Pan jest za tym, żeby podchodziły do pana dziewczyny i całowały pana.
Tak.
A mężczyźni?
Nie.
Chodzi o to, że mm, głównie odpowiadali ludzie, że oni byli przekonani, że to jest jakaś kiedyś y, na jakiejś imprezie poznana przypadkowo osoba. Y, W związku z tym nie reagowali agresywnie, ponieważ y, czuli się głupio, że no nie pamiętają mnie z imprezy. <laughs> To były główne odpowiedzi. A właśnie wiedziałam, że to będzie dla mnie również trudne zadanie, ponieważ dla mnie to również było przekroczeniem właśnie intymności. Okej. Dobre. Bardzo dobre. Cieszę się, że właśnie w ten sposób ta moja e, intymność została przekroczona, bo przekraczanie cudzej intymności jest cholernie trudne i męczące. Wy, e, wymagające jednak jakiejś odporności psychicznej, co wychodzi, że jednak dużo jej nie mam. No, ale na szczęście udało się to y, skończyć i bardzo to był miły akcent. <laughs> Fajnie, fajnie, super.